Testnet Venom Ecosystem. Oni zebrali 50 miliardów, także jeżeli tutaj zrobią airdropa, może być 10 tysięcy znowu na portfel. Więc co robimy? Pierwsze co, to ściągamy sobie rozszerzenie do przeglądarki. Ja już to już mam zrobione. I na początku tak, instalujecie rozszerzenie, łączycie Twittera z ich stroną i zgarniacie 50 tokenów testowych, tak jak mam tutaj. Teraz mamy zadania. Tutaj no, follow na Twitterze, jakiegoś tweeta, ja to już mam zrobione. I tutaj na końcu mintujemy zawsze sobie jakiegoś NFT-ka. Z tym mintowaniem jest różnie, ponieważ sieć działa bardzo, bardzo, znaczy wolno. Jest ok, ale przeciążenie jest takie, że po prostu błędy cały czas się wyskakują. Także jest ciekawie. Ja to już wczoraj robiłem na innym portfelu, także masakra była. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie szło. Nie, ok, zobaczymy, czy to się zmintowało. Zaraz zobaczymy. Wallet. Ok, tutaj trzeba zrobić jakąś transakcję na wallecie. Także możemy wysłać. Ok, wysłamy. Dobra, przeszła transakcja. Tu kopiujecie adres, na który trzeba wysłać obojętnie jaką ilość. Zobaczymy, czy... No właśnie, i tak to długo trwa, to sprawdzanie i to wszystko, że to jest masakra. Widzicie, wyskakuje błąd. Sieć jest po prostu przeciążona i to trzeba będzie tak długo czekać, aż po prostu będziecie mogli to check, odhaczy wam i mintujecie NFT-ka. Dobra, to mamy zrobione. Zobaczymy tutaj tego minta. Zmintowało już tego NFT-ka? Zaraz zobaczymy. No nie. Nic nie zmintowało. Aha, tu mamy już jednego, dobra. To go zmintowało chyba.
Tutaj też widzicie, wszystkie zadania mi znikły, tylko jedno zostało. Także coś tutaj ta strona zamula strasznie. Tutaj nie mam już żadnego NFT-ka, nie mam, wszystko już zrobiłem, jak nic nie zrobiłem. Także porażka, porażka jest ta strona. O, teraz mam wszystkie zadania do zrobienia. Także tutaj było też ciężko wczoraj. To już mam, musimy kupić jakiegoś NFT-ka. I NFT-ka kupujemy tutaj, u nich na stronce. Łączymy nasz portfel oczywiście. Dobra. I musimy kupić coś. Proponuję to, wczoraj mi się udało kupić. Wczoraj udało mi się kupić, tutaj jest jeden Venom. Okay. Buy now. Mimo że kosztuje 1, zabiera wam 4 coś, jak widzieliście. Ponieważ 3 coś, jakieś jest zwrot fee, którego w sumie nie dostajemy, bo na tamtym portfelu robiłem. Także to wszystko, co mi fee zabrało, nigdy mi tego nie zwróciło z powrotem. Także nie wiem, jak ta sieć ma w ogóle działać i o co chodzi, ale nieważne, no robimy to pod dropa tylko, ewentualnego. I to też tak będzie długo trwało, to kupowanie tego NFT-ka. A wczoraj to zostawiłem na noc, o 23 to wrzuciłem i tak mieliło, mieliło, mieliło. I o 4 rano sprawdziłem, to kupiło mi jednego. Także nie wiem. No długo będzie trwało raczej. No okej, tu nie chcę się mieli. Gdzie tu jeszcze, że nie zrobiłem? Tamtego jeszcze mi nie sprawdziło. Dobra. Tutaj może. Stake. Stakeowanie jest proste. W sumie. Tylko strona też, jak widać, zamula. Także trzeba mieć do tego testneta dużo cierpliwości. Chciałem wam nagrać, jak to robię, ale to jest... Trwałoby nie wiem ile. Jak widzimy, tu się szczytuje, tutaj nadal ten. Jedyne, co jest fajne, że można wszystkie transakcje oczekujące zostawić, nie tak jak na MetaMasku, że po kolei musi to robić. Na Ethereum. Tutaj po prostu wszystko wrzucacie i to po kolei będzie sobie robiło. Nie ma tam żadnych oczekujących, że musicie dopłacić czy coś. Tylko po prostu to sobie tam się przemieli samo. No ale jak mówiłem, to trzeba mieć naprawdę cierpliwość. No i co, stejkowanie. Na razie się nie odblokowała strona jeszcze. Masakra. No dobra. Co ja chciałbym pokazać tutaj ten bridge. Bridge jest spoko.
Właśnie. Ja to Wam pokażę na moim drugim portfelu, tutaj. Więc tak, ważne jest, żeby podczas przerzucania między sieciami swoich tokenów najpierw musimy z Venom testnet, a najpierw musimy tak przerzucić, na Binance najlepiej. To przerzucacie sobie najlepiej USDT, później jednak, i to wtedy płacicie w tym Venomie, to tam nie ma żadnego problemu, ale tutaj będziecie przerzucali z Binance, najlepiej ten USDT, co mieliście od nich, to przejdzie Wam na mainnet, tak w ogóle to jest Binance Mainnet. Nie wiem, czy to można zeswapować na mainnecie, na Binance. Jeżeli tak, no to kurczę, dobra fucha. Można by było pomyśleć nad tym, jak tutaj testneta sobie wykorzystać, ale tutaj co jest ważne, jeżeli będziecie przerzucali z powrotem z Binance na Venom, bo musicie to zrobić, żeby odebrać następne zadanie. Tutaj odhaczamy to. Jeżeli tego nie odhaczycie, to tak jak tutaj jest napisane, pobierze Wam fee w Binance o wiele więcej jak teraz. To niby jest, że więcej jest, ale to nieprawda, ponieważ ja na Fantomie chciałem to przerzucić. Na Fantomie chciało ode mnie prawie 5 Fantomów za przerzucenie tych tokenów, gdzie tutaj mi wyszło chyba 8 centów na Binance, a tam było niecałe 4 dolary, także na Binance lepiej to zrobić. No i w sumie, zaraz zobaczymy, wrócimy tutaj. Jak widzę, strona zamula cały czas, także chyba Wam tego dzisiaj nie pokażę. To też cały czas tutaj zamula. No nic. To by było chyba na tyle. Także link do stronki wrzucę Wam w opisie filmu. No tak jak mówiłem, najpierw musicie się ściągnąć portfel jako rozszerzenie do przeglądarki. Można już na telefon, ale na telefonie podobno to jeszcze gorzej działa niż na przeglądarce. Także przeglądarce. Można sobie seedy zrobić z MetaMaska, jak ktoś chce. Później łączymy się z Twitterem i walniemy posta i za to dają nam 50 sztuk Venoma na testnet. Codziennie można odbierać 5 testowych Venomów, logując się, także jeżeli tam jeszcze na pewno będą inne zadania, zaraz zobaczymy tutaj. Czekajcie, tutaj zobaczymy. Tutaj, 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 bo ja tutaj mam to zrobione. Na tym portfelu mam tak. To są moje wszystkie NFT odebrane. Tych dwóch właśnie ciężko jest. Ciągle wyskakuje błąd. Check. Zaraz zobaczymy, może teraz przejdzie. Ale to trzeba robić jednak w nocy, ponieważ gdzie sieć jest mniej obciążona, to jest masakra normalnie.
Widzicie? Mimo że to mam zrobione, wyskakuje mi, że nie, ponieważ sieć jest tak przeciążona, że wczoraj też był problem. Jedynie co, to przychodziły tweety i follow na Twitterze, a reszta właśnie nie przychodziła. Także, a ja dzisiaj odebrałem sobie tę resztę tych, tylko wczoraj w sumie 2 czy 3 mi się udało. Dzisiaj rano odebrałem resztę. No i te dwa jeszcze nie mogę odebrać, ponieważ wyskakuje jakiś ciągle błąd. Ale to sobie ogarnę później. Jak widać, tutaj jeszcze będą jakieś inne zadania. Także warto się tym zainteresować. Tak jak mówiłem, miliard zebrali. Także jeżeli zrobią airdropa, to będzie fajna kasa do zgarnięcia. No i to by było na tyle w sumie.